Cześć, witajcie w kolejnym odcinku Globalnego Inwestora. Zapraszam Was na odcinek środowy poprzedzający otwarcie na amerykańskim rynku akcji. Za nami sesja wtorkowa, która zakończyła się ponownie stosunkowo niewielkimi zmianami na amerykańskim rynku. Sesja wtorkowa zaczęła się od spadków głównych indeksów w związku z między innymi z roz-, wzra-, wzrastającymi obawami o napięcia na linii Rosja-Ukraina. Inwestorzy uciekali na, na, na starcie sesji, na otwarciu sesji, uciekali do tych bezpieczniejszych aktywów. Z czasem jednak te stosunkowo niewielkie straty udało się odrobić. Finalnie te główne amerykańskie indeksy wyszły na plus, z wyjątkiem Dow Jones, który stracił minimalnie zero przecinek dwadzieścia osiem procent. No ale już S and P pięćset i Nasdaq odnotowały umiarkowane wzrosty. S and P pięćset wzrósł o zero przecinek czterdzieści procent. Nasdaq zyskał natomiast trochę ponad jeden procent podczas wczorajszej sesji. Przed nami sesja środowa rozpoczyna się, znaczy przed startem sesji środowej widzimy minimalne wzrosty kontraktów terminowych. Kontrakty na Dow Jones zyskują zero przecinek dwadzieścia procent, futuresy na S and P pięćset wzrastają o zaledwie zero przecinek piętnaście procent. Co czeka nas dzisiaj w kalendarium makroekonomicznym? Rano pojawiły się dane o inflacji w Wielkiej Brytanii za miesiąc październik. Poznaliśmy odczyty zarówno inflacji konsumenckiej, jak i producenckiej. Jeśli chodzi o inflację C P I, tutaj trochę powyżej oczekiwań inflacja C P I w Wielkiej Brytanii wzrosła z jeden przecinek siedem procent odnotowanych we wrześniu do dwóch przecinek trzech procent. Inflacja bazowa też powyżej oczekiwań, wzrost z trzech przecinek dwóch procent do trzech przecinek trzech procent. Rynek spodziewał się inflacji C P I na poziomie dwa przecinek dwa procent i inflacji bazowej na poziomie trzy przecinek jeden procent. A jeśli chodzi o inflację producencką, inflacja P P I w październiku minus zero przecinek osiem procent, rynek spodziewał się minus zero przecinek dziewięć procent. Co oprócz tego czeka nas jeszcze w kalendarium? Jeśli chodzi o Stany Zjednoczone, nie mamy tutaj tak naprawdę żadnych publikacji dzisiaj. Czekają nas za to, czeka nas za to kilka wystąpień członków Fed. Między innymi wystąpienie członka zarządu Fed Michaela Barra, członkini zarządu Lisy Cook oraz członkini zarządu Michelle Bowman. To już po starcie sesji amerykańskiej. Przed, przed, przed rozpoczęciem sesji amerykańskiej czeka nas natomiast jeszcze już za niedługo wystąpienie prezeski Europejskiego Banku Centralnego Christine Lagarde. I to takie najważniejsze wydarzenia tego dla tej dzisiejszej sesji. Myślę, że możemy przejść już do spółek.
I pierwsza spółka na dzisiaj, jaką dla Was przygotowałem, czyli Walmart, który wczoraj przedstawił raport kwartalny. No i raport Walmart za trzeci kwartał pozytywnie zaskoczył inwestorów. Wyniki przekroczyły oczekiwania rynku i, doda- i dodatkowo spółka po raz kolejny podniosła całoroczną prognozę sprzedaży. Całkowite przychody wzrosły o trochę ponad pięć procent do stu sześćdziesięciu dziewięciu przecinek sześciu miliardów dolarów. Rynek oczekiwał stu sześćdziesięciu siedmiu przecinek siedmiu miliardów dolarów. Zysk na akcję wyniósł pięćdziesiąt osiem centów i było pięć centów wyższy od konsensusu. Sprzedaż porównywalna wzrosła o pięć przecinek trzy procent w sieci Walmart i o siedem procent w sieci sklepów Sam's Club. Zauważalna jest poprawa sentymentu konsumentów. Klienci Walmart w Stanach Zjednoczonych częściej odwiedzali sklepy i wydawali średnio też więcej pieniędzy niż rok temu. Liczba transakcji wzrosła o trzy przecinek jeden procent, a średnia wartość koszyka wzrosła o dwa przecinek jeden procent. Sprzedaż e-commerce wzrosła o dwadzieścia dwa procent. Dobrą informacją jest też ożywienie popytu na produkty drugiej potrzeby, które przez bardzo długi czas cieszyły się mniejszym zainteresowaniem konsumentów ze względu na wysoką inflację i też zmianę priorytetów konsumentów. C F O John David Rainey poinformował, że sprzedaż artykułów z wyłączeniem segmentu spożywczego wzrosła już drugi kwartał z rzędu po jedenastu kwartałach spadkowych, chociaż klienci nadal są uczuleni na ceny. Walmart mówi, że sezon świąteczny na, na starcie, na samym początku wygląda całkiem nieźle i produkty takie jak telewizory czy słuchawki dobrze się sprzedają. Spółka prognozuje wzrost sprzedaży o cztery przecinek osiem do pięć przecinek jeden procent w całym roku. Poprzednio zakładała wzrost o trzy przecinek siedemdziesiąt pięć do cztery przecinek siedemdziesiąt pięć procent. Akcje Walmart wzrosły wczoraj o trzy procent. I rekomend-, i, i rekomendacje dla Walmart: czterdzieści trzy rekomendacje kupna, dwie rekomendacje trzymaj, jedna rekomendacja sprzedaj. Kore-, kolejna spółka Lowe's, właściciel sieci sklepów z materiałami budowlanymi, również osiągnął wyniki powyżej oczekiwań. Przychody spadły minimalnie do dwudziestu przecinek siedemnastu miliardów dolarów, natomiast rynek spodziewał się mocniejszego spadku do dziewiętnastu przecinek dziewięćdziesięciu pięciu miliardów dolarów. Zysk na akcję wyniósł dwa dolary osiemdziesiąt dziewięć centów, było skromne siedem centów wyższy od konsensusu. Sprzedaż porównywalna spadła o trochę ponad jeden procent w związku z mniejszym po-, z mniejszym popytem na remonty wśród konsumentów. Częściowo zostało to zrekompensowane przez wyższy popyt na produkty związane z naprawami domów i przygotowaniem na sytuacje awaryjne w związku z huraganami Helena i Milton, które miały miejsce w minionym kwartale.
Ogólnie raport kwartalny Lowe's wysyła praktycznie taki sam sygnał, co ostatni raport konkuren-, ubiegłotygodniowy raport konkurencyjnego Home Depot. Branża budowlano-remontowa nadal znajduje się pod presją i klienci wciąż wstrzymują się z planowanymi zakupami, czekając na bardziej, na korzystniejsze otoczenie makroekonomiczne. Home Depot w ubiegłym tygodniu też pokazało wyniki powyżej oczekiwań i też odnotowało kolejny spadkowy kwartał pod względem sprzedaży. Lowe's zaktualizowało jeszcze całoroczne prognozy. Spółka szacuje teraz od osiemdziesięciu trzech do osiemdziesięciu trzech i pół miliardów dolarów przychodów i spadek sprzedaży porównywalnej o trzy do trzy i pół procent. Poprzednio prognozowano od osiemdziesięciu dwóch przecinek siedmiu do osiemdziesięciu trzech przecinek dwóch miliardów dolarów przychodów i, od, i spadek sprzedaży porównywalnej o trzy i pół do czterech procent. Akcje Lowe's spadły wczoraj o cztery przecinek sześć procent. Rekomendacje dla Lowe's: dwadzieścia jeden rekomendacji kupna, czternaście rekomendacji trzymaj i trzy rekomendacje sprzedaj. I ostatnia spółka na dzisiaj, Qualcomm. Producent chipów Qualcomm pozytywnie ocenia wybór Donalda Trumpa na prezydenta Stanów Zjednoczonych. Spółka nie obawia się, że proponowane dodatkowe obostrzenia na handel z Chinami zaszkodzą spółce. Alex Rogers, czyli dyrektor biznesu licencyjnego w Qualcomm, powiedział, że świetnie dogadywali się z poprzednią administracją Trumpa i spodziewa się, że, spodziewa się też dobrych relacji również w nadchodzącej kadencji. C E O Cristiano Amon powiedział z kolei, że nie przewiduje problemów z działalnością w Chinach, które w ostatnim roku obrotowym stanowiły aż czterdzieści sześć procent przychodów Qualcomm. Dyrektor generalny mówi, że na ten moment chińscy klienci kupują ich produkty, nie, nie dostrzegają żadnego spowolnienia tutaj w tym regionie, a obostrzenia wprowadzone podczas poprzedniej kadencji Trumpa nie zaszkodziły Qualcomm. Rekomendacje dla Qualcomm: dwadzieścia siedem rekomendacji kupna, siedemnaście rekomendacji trzymaj i jedna rekomendacja sprzedaj. I to by było na tyle w dzisiejszym odcinku Globalnego Inwestora. Dziękuję Wam bardzo za uwagę i zapraszam na kolejne odcinki.